Hej, cześć, siemanko. Dzisiaj powiem Wam o takim temacie jak kod lakieru, a mianowicie gdzie go znaleźć. Jeżeli mieliśmy jakąś obcierkę, no to będziemy potrzebować tego kodu lakieru, żeby dobrać, dobrać, dobrać nowy kolor. No i niestety to samo to, że powiemy, no mam, nie wiem, tam czarną Toyotę czy czarne B M W, to nie wystarczy. I potrzebny będzie kod lakieru, ale to nie jest żaden problem, bo zazwyczaj znajduje się on w bardzo widocznym miejscu i pokażę go właśnie na przykładzie mojego samochodu. I tak, mój samochód to jest model po liftingu i w nim naklejka y, znajduje się y, po otworzeniu drzwi kierowcy. Mamy tutaj taką naklejkę, zaraz koło, koło, koło zamka mamy tu naklejkę i tutaj jest y, C to jest kolor, a trim to jest L M dwadzieścia, czyli to jest tam wersja wyposażenia, tam wiadomo, czy macie tam skórzane siedzenie i takie pierdy. Także w moim przypadku kol, kod lakieru to jest y, dwieście dwa i to jest jakiś tam odcień czarnego, już nie pamiętam dokładnie jak to jest. A w modelach przedliftowych,
W modelach przedliftowych to będzie do roku bodajże dwa tysiące drugiego. Tabliczka znamionowa z kodem lakieru znajduje się pod maską, także podnosimy maskę i na ścianie grodziowej, właśnie w tym miejscu, w którym Wam teraz pokazuję, znajduje się tabliczka, taka metalowa tabliczka znamionowa. Tam mamy dużo różnych informacji, ale w lewym dolnym rogu jest informacja, która nas interesuje, czyli kod lakieru. Mamy też tam po prawej stronie od właśnie koloru, od kodu lakieru mamy też oznaczenie dyferencjału, tam jakie mamy przełożenia, czy mamy szperę, czy, czy nie mamy szpery. No i to, i to by było, to by było w zasadzie tyle. Jeżeli Ci się ten film spodobał, poproszę lajkowanie. Jeżeli nie, no to wiadomo, tradycyjnie proszę dać łapkę w dół, napisać w komentarzu, co Ci się nie podobało. Spróbuję to poprawić następnym razem. No i zapraszam też do subskrybowania, żeby być na bieżąco. Kolejny film wpadnie za tydzień. To tyle. Udanego weekendu. Do zobaczenia.